Oto ciąg dalszy historii psa z bagien. Wciągało go błoto, nie miał szans, by się uratować, był bez sił, w stanie agonalnym. Jest wychudzony, miał napady padaczki, wychłodzony i nie reagował na bodźce. Ten pies musiał tam leżeć bardzo długo. Ta akcja miała miejsce dzisiaj. Kiedy go podnosiliśmy, jego ciało było bardzo słabe. Natychmiast trafił do całodobowej kliniki weterynaryjnej. Wyniki badań są bardzo złe. Uszkodzona wątroba, chore serce, organizm wycieńczony. Ten maleńki, trzynastoletni staruszek dzielnie walczy. Szanse są pół na pół, ale on po prostu chce żyć. Pierwszą dobę leczenia wyceniono na tysiąc pięćset złotych. Dzięki Wam udało się zebrać już prawie dwa tysiące złotych, więc pierwszy dzień i transport psa mamy prawie w całości opłacony. Ale to dopiero początek. Przed nami echo serca, U S G, te badania będą jutro. Kolejne leki i kolejne doby w szpitalu. I właśnie dlatego prosimy Was o pomoc, bo gdyby nie Wy, ten pies nie miałby nawet tej szansy. A skoro już udało się go uratować, skoro wyszedł z tych bagien żywy, to czy możemy pozwolić, żeby teraz zabrakło mu wsparcia? On zasługuje na życie, na ciepło, opiekę i spokojną starość. Pomóżcie nam go uratować.